To już trzeci odcinek serii Final Cut dla opornych. Jeżeli macie niedosyt po ostatnim filmie, uspokajam, ponieważ w najbliższym czasie planuję przygotować osobny materiał poświęcony stricte Magnetic Timeline. Dzisiaj jednak pogadamy o efektach, przejściach oraz wszystkich tych ciekawych elementach, które urozmaicą wasze materiały. Na potrzeby tego filmu przygotowałem pięć totalnie różnych klipów, na których będę dzisiaj pracował. Na samym początku zajmiemy się inspektorem, o którym już Wam nieco opowiadam, jednak dzisiaj przyjrzymy mu się nieco dokładniej. I tak jak Wam wspominałem, znajduje się on w prawym górnym rogu ekranu. Na samym początku zajmiemy się suwakiem odpowiedzialnym za kompozycję. Przesuniecie nim w jedną albo w drugą stronę po uprzednim zaznaczeniu któregoś z klipów, no i zauważycie, że ten klip pojawia się i znika. No w sumie spoko, ale no co z tego wynika? A no już Wam mówię co. Ten klip umieścimy sobie nad innym klipem. Jeszcze raz pobawimy się tym samym suwakiem i zauważycie, że mamy tutaj bardzo fajny motyw związany z zanikaniem albo przenikaniem. Jest to naprawdę bardzo fajne i ciekawe narzędzie do budowania narracji, do którego dostajemy jeszcze całą masę przeróżnych efektów, więc tutaj można naprawdę stworzyć bardzo ciekawe, załóżmy, przejścia. Oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jak będziecie chcieli z tego narzędzia korzystać. Następnie możemy pobawić się skalą, możemy nasz klip przesunąć po którejś z osi, jest również możliwość obrócenia go, do tego jeszcze dochodzi możliwość kropowania czy bawienia się zniekształceniami. Jeżeli jednak komuś by to nie wystarczyło, to Final również daje nam możliwość stworzenia bardzo prostego efektu najazdu kamerą w jedną albo w drugą stronę. Zanim przejdziemy dalej, musimy się na chwilę zatrzymać przy klatkach kluczowych, albo jak kto woli keyframes. Odpowiedzialne za nie będą te ikonki, które znajdują się po prawej stronie inspektora. W największym i najszybszym skrócie będą one odpowiedzialne za mapowanie poszczególnych elementów na osi czasu. Do nich będziemy jeszcze wielokrotnie wracać, ale jeżeli miałbym Wam to wytłumaczyć na jakimś banalnie prostym przykładzie, no to możemy zrobić coś takiego, że będę chciał sobie tutaj zmienić skalę, będę chciał stworzyć taki najazd kamery na jednym z klipów. Zaznaczamy interesujący nas fragment, wybieramy pierwszą klatkę kluczową, tutaj skala jest ustawiona na sto procent. Następnie kawałek dalej ustawiamy kolejną klatkę kluczową i tutaj skalę sobie zmienimy już na tam sto kilka procent. Jak widzicie, stworzyliśmy banalnie prosty efekt, jednak jest to taka, no, umówmy się, błaha kwestia. Tak jak mówiłem, będziemy jeszcze do tego wracać przy bardziej skomplikowanych tematach. W tej karcie zostały nam jeszcze narzędzia odpowiedzialne za stabilizację. Jeżeli załóżmy nagrywacie coś z ręki, ten materiał się trzęsie, będzie można to ustabilizować. Aczkolwiek do bardziej zaawansowanych kwestii osobiście wolę używać Gyroflow, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że tutaj zdania mogą być podzielone. Jest również narzędzie odpowiedzialne za rolling shutter, czy załóżmy będziemy mogli się pobawić trackerami, ale tak jak mówiłem, to zostawiam na osobny materiał. Następnie na kolejce mamy kartę odpowiedzialną za korektę kolorystyczną, którą będzie można przeprowadzić na kilka różnych sposobów, co według mnie jest super, ponieważ tylu ilu użytkowników, tyle różnych sposobów na zrobienie tego. Są również narzędzia, że tak powiem, pomocnicze, które pomogą Wam szybko to ogarnąć, jednak znowu, to jest temat na kolejny film. Jak zauważyliście, przy klipach, w których nie mamy audio, nie pojawia nam się żadna opcja w inspektorze. Starczy jednak, że wybierzemy taki klip, w którym coś opowiadam do kamery, do aparatu I ta zakładka nam się wyświetla, więc tutaj będzie również można popracować nad audio. I na sam koniec zostają nam podstawowe informacje o naszym klipie. Ale to się nie ogranicza tylko i wyłącznie do tego i znowu to jest temat na osobny film. Najciekawsze opcje i rozwiązania będą jednak znajdowały się po prawej stronie ekranu. Odpowiedzialne za nie będą te dwie ikony. Pierwsza z nich zawiera wszystkie możliwe efekty, czy to mówimy o audio, czy to mówimy o korekcie kolorystycznej, czy innych ciekawych rozwiązaniach. W moim przypadku może być trochę tego więcej, ponieważ od dawna pracuję na produktach od firmy Motion V F X. W ogóle jest to polska firma, która tworzy niesamowite produkty, między innymi do Finala, więc jeżeli coś by Was zainteresowało, podrzucam kod rabatowy. Druga ikona będzie z kolei odpowiedzialna za wszystkie możliwe przejścia. I tutaj znowu sytuacja jest podobna, ponieważ posiadam kilka produktów od firmy Motion. Już Wam mówię, jak to działa. Załóżmy, wybieracie któreś przejście, przenosicie je sobie na oś czasu i umieszczacie je pomiędzy dwoma różnymi klipami. Jak widzicie, mamy już stworzony bardzo fajny i prosty efekt, przy czym w przypadku firmy Motion wygląda to tak, że w inspektorze mamy całą masę możliwości, więc ten klip jeszcze będzie można sobie fajnie animować, będzie można sobie pozmieniać kolory i można tutaj zrobić naprawdę masę fajnych i ciekawych rzeczy. W przypadku Finala i tych defaultowych przejść, no tutaj opcji, jak sami zauważycie, nie ma za wiele, wszystko tak naprawdę trzeba będzie zrobić ręcznie, no i umówmy się, zajmuje to zbyt wiele czasu, dlatego firmę Motion osobiście Wam polecam i zachęcam do korzystania z niej. Na tym jednak finalowe dobroci się nie kończą, ponieważ w lewym górnym rogu mamy jeszcze dwie dodatkowe zakładki, z których również warto korzystać. Pierwsza z nich, tak jak już na samym początku Wam mówiłem, będzie odpowiedzialna za wszystkie Wasze projekty, biblioteki, eventy. Druga, przyznaję, że z niej rzadko korzystam, tutaj mamy dostęp do zdjęć, do muzyki, no w sumie nic ciekawego. No czasami warto posiłkować się efektami dźwiękowymi, jeżeli nie macie czasu szukać, też chcecie coś umiejscowić sobie na osi czasu na szybko. Ja jednak wolę korzystać z Artlista czy Audiio. W opisie będziecie mieli referale, więc zachęcam również do skorzystania. Natomiast trzecia zakładka, tam są bardzo fajne rzeczy, ponieważ tam znajdziecie wszystkie możliwe napisy, efekty. I znowu, w moim przypadku jest tego więcej, ponieważ jest tu cała masa produktów od firmy Motion i one zawsze na początku mają literkę M, więc tutaj można znowu stworzyć całą masę fajnych efektów oraz rozwiązań, są również do tego tła. Sposób działania tych efektów, napisów jest banalnie prosty. Na samym początku przeglądamy sobie, co zawierają dane zakładki, co zawierają dane paczki, wybieramy któryś z interesujących nas klipów, możemy również sobie przejrzeć, jak on mniej więcej będzie wyglądał i przenosimy go na oś czasu. Przy czym, jak zauważycie, wszystkie te napisy będą miały inny kolor, jeżeli mówimy o warstwie. To będzie można zmienić, a jednak ja zostawiam defaultowo. Z mojej strony będzie jeszcze jedna szybka podpowiedź. Jeżeli chcecie umiejscowić napisy we właściwym miejscu, też nie chcecie robić tego na oko, a na oko to wiadomo, chcecie, żeby było to zrobione perfekcyjnie, warto posiłkować się liniami pomocniczymi oraz marginesami. Niby nic takiego, ale wierzcie mi, ja na tym pracuję na co dzień i w zasadzie warto tego używać.
W momencie, gdy napisy mamy już umieszczone, możemy przejść do inspektora i możemy sobie tutaj wszystko customować wedle swoich indywidualnych preferencji oraz potrzeb. W przypadku defaultowych produktów od Finala, no tutaj tych opcji zbyt wiele tak naprawdę nie będzie. No okej, można to zrobić ręcznie, ale umówmy się, zajmuje to zbyt wiele czasu, dlatego znowu ja pracuję na produktach od firmy Motion. Wracając do tematu efektów oraz nanoszenia ich na nasze klipy, można to zrobić na kilka różnych sposobów. Zazwyczaj na samym początku wszyscy robią to tak, że wybierają któryś efekt, nanoszą go na klip, który nas interesuje, patrzą, jak to wygląda, coś tam edytują i narzucają kolejny efekt i kolejny i kolejny. Załóżmy, że później macie kolejny klip, który będzie w miarę podobny, no i znowu możecie to zrobić ręcznie, czyli wszystko przenosimy. Jednak tutaj gwarantuję Wam, że prędzej czy później się pomylicie, coś tam się delikatnie zmieni, no i niestety rozjedzie Wam się to po całości. Dlatego można to zrobić w ten sposób, że wszystkie te efekty z jednego klipu kopiujecie sobie, używacie skrótu klawiszowego i przenosicie na kolejny klip, jednak umówmy się, jest to karkołomne i zajmuje to zbyt wiele czasu. Dlatego warto tutaj, podpowiadam, posiłkować się Adjustment Layerem. Jest to bezpłatne, darmowe rozwiązanie od firmy Motion i będzie to działało w ten sposób, że mamy tutaj dodatkową warstwę, którą umieszczamy nad naszymi klipami, następnie na nią nanosimy wszystkie możliwe efekty i ją sobie rozciągamy na tyle klipów, na ile nam się tylko podoba. Jeżeli jednak Wam by coś nie podeszło, albo chcielibyście zobaczyć, jak to wygląda bez tych efektów, wystarczy, że wciśniecie klawisz V, wyłączycie to na chwilę, a później znowu w każdej chwili możecie to włączyć. Proste? Proste. Moi drodzy, na dzisiaj będzie to tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć jakiś konkretny tutorial, czy interesują Was jakieś konkretne efekty albo przejścia. Postaramy się tutaj coś przygotować. Ja ze swojej strony do playlisty dorzuciłem kilka wcześniejszych filmów, w których opowiadam między innymi o produktach od firmy Motion, co przy ich pomocy można osiągnąć, jak one działają i jak się to mniej więcej sprawdza. Na dzisiaj będzie to tyle, póki co są to takie podstawowe omówienia, a za niedługo będziemy się skupiali na konkretnych tematach. Jeżeli coś będzie, piszcie śmiało, no i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.